Siema widzowie, dzisiaj sobie zagram w taką grę. Y, bardzo ona jest fajna, y, takie strzelanie to jest. Special Forces Group dwa. Te strzelanki, myślę, że wam się spodoba. Nie testowałem jeszcze tego, widzowie, więc... I... X. Nic takiego. New game. My dzisiaj sobie zagramy na takiej mapce. No, dobra. Kliknę po prostu nie to. Continue start, kliknę. Yy, mój skin to jest taki oczywiście. Czerwonym jestem. Dobra. Czekaj, czekaj, czekaj. Spróbuję go zastrzelić. Zastrzelę go. A, dostał hita. Hita dostał. Kolejnego hita dostał chyba. Co to ten hita? W ogóle skacze się tam przy rogu. Dziwne. Tak się dziwnie skacze. O nie, samuraj. Nie podchodzić. Ale go uderzę dwa razy i uciekam. Elo. Bo mnie ostatnio zabije. Przyznam się, że grałam raz. Przedtem. Może minutę temu. Dostał! Hita kolejnego. Zabieram mój nóż. I hopa! Chciałam zrobić tak hop, żeby to dodało trochę. Chcę go zabić. O nie! Nie! Elo, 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 uciekam. Elo. Elo, chłopie. Elo, chłopie. P. Dobra, chłop. Chłop za... Dobra, widzę, uciekam. Chłop dostał hita. Dostał chłop hita. Ja chyba tu mogę iść do kolejnej mapki. Tu gdzieś, tędy. Czy może to było to? To jest taka w ogóle gra na strzelanie. Dobra, jestem na jakiejś bazie. O, dobra, dobra. Chłop, chłop się zdziwi. Dobra, chłop się zdziwi. Bom, muszę iść tam gdzieś. O, tam. Okej. O nie, nie, ten do mnie strzelał. On do mnie strzelał. To jest zły znak.
Dobra, dostał obrażenia, ale to jest mój typek chyba. Mm, dostał hita ten chłop, ale to jest mój chyba typ. Ale nie wiem, sam w to dzisiaj gram y, ni- z nikim. Uuu, spalaj! Hita dostał, hita dostał chłop znowu. Ale miał zdziwienie na pewno. Ty. Co tu było? Coś strzeliło. Okej. Dobra, nieważne, biorę. I ten. Hawok. Dostanie hita zaraz kolejnego. Co? I co? Widzowie, nie wiem, co tu się tutaj stało, ale zagramy na takiej ciekawej trochę mapce. Mm. I ja chcę mieć takiego skina, bo taki mi pasuje. Pasi mi taki skin. I pamiętam, że grałem sobie na tej mapce i mi się to dosyć podobało. Dobra, nie zmarnuję strzału z pistoletu. Będę go bił z noża. Nie, żeby się... A z której on jest grupy? O. On jest przeciwny. On jest moim przeciwnikiem, więc ja moich przeciwników tak robię. Czekajcie. <laughs> Ty chłop się zdziwi. Kiedy go ja go zabiję? Za pół roku? Za pół roku jak zabiję? Bij go. Panie, jak za pół roku. Się bronię. Ale zginął. Jeszcze go biję. Dobra, jego nawet na ciałku biję. Nie mogę strzelić. A mogę. Okej. Oni chcą do mnie strzelać. Ja biorę spluwę. O, ale to jest... Uuu! Nie. Oni widzowie chcą do mnie strzelić. O nie, dwa, jeden. Draw.
Wow. Tepnąłem się. Ale okej, chyba mi wyzerowało poziom. I dało tamtemu drugą szansę. O nie! Ten dał do mnie hita. Ty dostaniesz zaraz ode mnie hita. Play? Player? Jak się to zalogować w tym? Co to jest? W tym zalogować. Chcę się w tym zalogować. Ale pójdę na takie bardziej podziemia. I chcę do ogarniętych iść. Ale chyba poszłem do niebieskich. Dobra. O! Już ten chce do mnie. Już ten chce? Nie zaczynaj, obcy. Spadam. Nara, nie ma mnie. Nie ma mnie. Nie ma mnie. Jestem mistrzem parkouru, ale no nie wiem. Czekaj. Ale to trochę nie ma tutaj sensu, że jestem mistrzem parkouru. Więc nie do mnie, nie do mnie. Peleg. Naprawdę on ma mało chyba H P. Dobra, ale on zabity. <laughs> Próbuję teraz do tego typka. Czekajcie jeszcze. Dobra, kiedy on zginie? Widzowie, to jest taka cudna gra. Widzowie, no nie wiem. On chyba dostał hity dalej. Kiedy ja go zabiję? Za pół roku? Brawo. O, jestem tu z powrotem. I na wasz mistrz parkour leci tu. Kurde, ja się ich trochę boję. Bo ja się ich tu trochę boję. Tu się cała walka prowadzi, ale ja, z tego, że ja nie chcę ginąć.
Idę tu. Wow. Co to na... A nie obchodzi mnie, co to kto nagrał. Teraz ja nagrywam i chcę mieć święty spokój. A teraz cisnę. On chce do mnie. <laughs> Ja go raz trzepłem chyba. O nie! To jest tu. Chciałbym iść na jakieś stare ruiny. To jeszcze jedno stare ruiny. I idę do tych. Dobra, ja już idę po tej drabinie. Mm, mógłbym tu wejść. Ale wtedy nie ucieknę, nie. Tam nie wejdę. Jak się tu schyla? O, o, to się kuca. To jest chłop. O ty jeden, gdzie ty jesteś? Strzelę cię. Chciałbym go postrzelić. Czekajcie. O, tu jesteś. Chłopie. Hita zaraz dostaniesz. Dobra, nie wiem, gdzie ja się zrespiłem. Co to za kuchnia jakaś? Kurde. A macie widz. To nie jest widz chyba. Jasnowidzem on nie jest. To jest bardzo ogarniak. To duży ogarniak. Ale no. Gdzie ja jestem? Dobra, ten do mnie strzela. To ja, ja mu pokażę, gdzie raki zimują. A on strzela nie wiadomo gdzie. O ty, dostajesz. A, chciałem go w zadupie strzelić. O, a co tu jest? To jest... Mam go strzelić tam. Więc do tętnicy chyba. Leżysz.
No, daj trochę w kość, bo taki nie jesteś
Leży. Leży.
No wiem, no Franek akurat tego nie miał i miał on ten B Z.
Gdzie wy jesteście?
Przez ten migdał.
No jest niedobrze. Tamten żyje. To. Da się tutaj może coś zjeść.
Ja jak wejdę do kuchni, to
Chciałem sobie coś zjeść. Dobra widzowie, teraz jeszcze może na takich starych ruinach. Tylko wygrałem widzowie, ale to są nuby. Strzelę tego, potem na kutnosę. Nie widać niku jak się strzela. Ale nie wiem, czy to działa w tej grze, czy to działa tylko w Minecrafcie. Myślę, że działa też w tej grze. Tak nie wiem. Kucam? Nie. Po co mam to kutnosę? Dobra. Popcham go, popcham go. On spadnie, on spadnie, on spadnie. Spadaj. Spadaj na drzewo. <laughs> Spadł. Spadał na drzewo. Posłuchał mnie. Powiedziałem mu spadaj na drzewo i nie spadł na drzewo. Ty nie ogarniak. Trzeba ich postrzelić. Ich, ich chyba tu ja powinienem strzelić. Albo gdzieś w tętnicy, nie wiem. Chyba tu strzela. O, ty... O nie! O nie! Nie zgadzam się. Czy ty, lamusie, będziesz do mnie strzelał? Dobra. Nie jest przeładowane. O nie, nie przeładowałem. Gdzie ja się tepłem? Nie! Kto mnie postrzelił? Ten do mnie postrzelił. Spluwy jak mieć takie lepsze. Chcę mieć takie lepsze spluwy. Dobra. Ineke.
O, ja nie wiem, co to jest. Ale wiem, że on zginie. Że raz dostanę hita. Okej. Dostanie zaraz hita. O! Dostał chyba hita. Nie jestem pewien, czy on dostał hita.
No, owoce to no takie marne widać. Ale, ale
Lecę tu gdzieś z nadzieją, że... Mikrofon! Ja będę mógł do nim gadać?
człowiek jak mu on spóźnia, to coś trochę podremontuje, coś kupi, zrobi, warto, wiesz.
Wychodzę z tej porąbanej gry. Ja już będę, widzowie, się z wami żegnał. Eluwa. Pu!